Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Najdłuższa Podróż. Kontynu- kontynuujemy naszą przygodę z April Ryan i w tym odcinku miejmy nadzieję, że troszeczkę bardziej się posuniemy, chociaż nie ukrywam wam, czeka nas trochę dialogów. Ale jak zauważyliście, w poprzednim odcinku udało nam się odebrać naszą wypłatę, ona jest tutaj teraz na naszej karcie płatniczej. I, musi, i naszym celem na dzisiejszy odcinek jest odnalezienie Corteza i dowiedzenie się, o co mu dokładnie chodzi, bo jak pamiętacie, Emma przyszła do naszej pracowni, powiedziała, że Cortez nas szuka, tylko mamy jakąś tajemniczą zagadkę, gdzie on mniej więcej może być i teraz właśnie naszym zadaniem jest odnalezienie go, no, gdzie na nas czeka. Ale zanim to, to najpierw yy, podejdźmy tutaj do koszyka lewym przyciskiem myszy
Świeży chleb. Uwielbiam tutejsze jedzenie. Mamy świetną kuchnię.
i zabierzmy sobie troszeczkę chleba. Przynajmniej nie umrzemy z głodu, już mamy jedzenie. Coś powie ciekawego, April?
Bochenek świeżo upieczonego chleba z baru.
Tutaj mamy jeszcze usta, czyli możemy nie rozmawiać z chlebem, ale możemy zjeść sobie, ale nie chcemy go jeść. On się nam później przyda. Dobra, to porozmawiajmy z Emmą. Zobaczmy jeszcze na Emmę.
Emma zawsze się tu kręci, jeśli nie jest w pracy albo na randce. Tak jak ja właściwie. Jak my wszyscy.
I Markus.
Mój przyjaciel Markus. Właściwie to przyjaciel Emmy. On też studiuje na akademii.
I porozmawiajmy z Emmą.
Pomóż nam, April. Kiedy Roy Dale wydali na bocznym torze?
W czwartym. Zaraz po wydaniu Porannej Gwiazdy. Te sukinsyny.
W butach zbryzganych krwią. Tak. <laughs> Mówiłam ci, Markus.
Mówiłaś, że w trzecim.
Byłam bliżej niż ty. Siódmym. I ty się uważasz za fana?
Wcale nie.
Rozmawiałaś dzisiaj z Zakiem?
Dlaczego?
Był wkurzony. Nazwał cię pieprzniętą suką.
Jak? Chyba żartujesz. Nie byłam wobec niego taka nieuprzejma.
Powiedział, że nawet gdybyś czołgała się pod jego drzwiami, to i tak nic z tego. Mówił, że nazwałaś go dupkiem.
O Boże, nie umiem trzymać języka za zębami.
Co z tego? To tylko Zak. Nienawidzi cię, ale to niewielka strata.
To prawda.
A co poza tym? Co robisz dziś wieczorem?
Mm, szukam Corteza, powiedzmy prawdę.
Właściwie to szukam Corteza.
O co chodzi z tym Cortezem? Wolisz spędzić czas z nim niż z nami?
Muszę się dowiedzieć, co znaczy ta wiadomość.
Nie patrz na mnie. Nie wiem nic poza tym, co ci już powiedziałam. Spytaj Charliego. Rozmawiał z Cortezem.
A Charlie nam też za dużo nie pomógł.
Co robisz?
A co mam robić? Zostanę tutaj.
Później mam się spotkać z przyjacielem, ale dopiero o dziewiątej. Czekamy na Izabelę, a potem idziemy coś zjeść. <laughs> Ty jak zwykle nie jesteś głodna.
Nie.
Figura. Mogłam się nie pytać.
Mhm, to zapytajmy o tego przyjaciela.
Co to za przyjaciel, z którym masz się spotkać? Nie mów mi, że to ten sam facet, z którym byłaś wczoraj w nocy.
Chcesz powiedzieć, że nie powinnam spotykać się z takimi jak on?
Nie, oczywiście, że nie. Nie jestem twoją... Nie musisz mi tego mówić, Emma.
Ale masz rację. Nie powinnam się z nim spotykać. To drań. Tylko że jest taki <laughs> przystojny, uroczy i świetny w łóżku. Mam do niego słabość. Ale nie martw się, to nic poważnego. To tylko zabawa.
Fajne mają zabawy.
Mogę zadać ci kilka pytań?
Przecież nie mam przed tobą żadnych tajemnic. Oczywiście, że możesz.
Okej, to czas na Emmę, żeby odpowiedziała nam na parę pytań.
Jaka jest twoja opinia... Mm, opinia o Cortezie?
Moja opinia o Cortezie. Co to ma być? Coś w rodzaju dyplomatycznego pytania w stylu, czy z tym panem jest coś nie tak?
Dobrze, może zacznijmy od tego punktu.
Wiesz, Cortez to dziwak. Ale w dobrym znaczeniu. Wszyscy myślą, że go znają. Ale ja wiem, że to nieprawda. Rozmawiałam z Cortezem. On jest bardzo inteligentny. Jest dziwny, chodzi z głową w chmurach i wydaje mi się, że wierzy w U F O. Super! Ale dziewczyno, on jest naprawdę bystry. To znaczy nie w sensie wiedzy naukowej. Po prostu zna prawdziwe życie. To typ faceta, który wszędzie był i wszystko widział. Mądry, doświadczony, a do tego bardzo kulturalny. Zapytaj go, o co chcesz. Sztukę, muzykę, filmy, książki. Zawsze jest na bieżąco. To mnie trochę dziwi, bo wydaje się, że, no nie wiem, że wiecznie siedzi bezczynnie. Rzadko gdzieś wychodzi. Wygląda, jakby na coś czekał. Albo na kogoś.
Tak, pewnie na Jerego Garcię.
<laughs> Niegrzeczna dziewczynka. <laughs> Nie. Według mnie nie jest ćpunem. Wystarczy go posłuchać. To, co on mówi, brzmi może trochę nieziemsko, ale to ten jego sposób mówienia. Nie, on nie bierze na pewno. I jeszcze jedno. Jest przystojny.
Jest jaki?
Przystojny.
Emma, on ma z sześćdziesiątkę.
Widziałaś kiedyś jego oczy? To nie są oczy starego człowieka. Co z tego, że ma sześćdziesiąt lat? Wygląda lepiej od większości chłopaków, z którymi się umawiam. I jest o wiele milszy.
Chyba za długo siedziałaś na słońcu, Emma. Daj spokój. Sześćdziesięcioletni dziwak z końskim ogonem i egzotycznym akcentem?
No cóż, zobaczymy.
Chyba dziewczyny mają odmienne zdanie na temat Corteza.
Rozmawiałaś dzisiaj z Charlie?
Tak, przez chwilę. A co?
Nic, tak tylko spytałam.
Ech, April. Czy on coś ci powiedział?
O czym?
O... o niczym. To znaczy, ja nic ci nie powiem. Nic ci nie powiem, bo nigdy nie kłamię. Ale on... Nieważne. Gdyby to była scena z filmu, to w tej chwili wyszłabym jak... Cholera, dziewczyno, zastanów się. Otwórz oczy. Ale nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Nie w prawdziwym życiu, bo prawdziwe życie ma brzydki zwyczaj ranienia uczuć.
Okej, nie wiem, o co jej chodziło.
Skończyłaś swoją rzeźbę na wystawę?
Prawie. Jestem z niej zadowolona. Ale wiem, że jak będę dalej nad nią pracować, to ją popsuję. Więc chyba zostawię ją tak, jak jest. A ty?
Wiesz co, lepiej nie pytaj. Mam nadzieję, że pewnego dnia moje obrazy skończą się same.
Jasne. To możliwe. Ale nie liczyłabym na to na twoim miejscu.
Ach, skończę je na czas.
Pewnie, że tak. Bo jak nie, to tak cię kopnę, że...
Dobra, zrozumiałam. Dzięki za inspirację. Dzięki, Emma.
Dzięki? Za co za rozmowę, dziewczyno? Co się z tobą dzieje? Otrząśnij się.
Dobra, musimy lecieć.
Muszę lecieć.
To na razie, włóczy kiju.
Porozmawialiśmy sobie z Emmą. I w sumie to nie była zbyt długa rozmowa, na szczęście. I w sumie chyba tyle mamy w barze do, do zrobienia. Aha, tutaj mamy jeszcze szafę grającą.
To szafa grająca. Stan twierdzi, że to oryginał mający ponad dwieście lat. Nie wiem, dla mnie wygląda jak replika. Jak dobra replika, ale i tak.
Tutaj możemy sobie posłuchać różnych utworów muzycznych.
Wymagało to trochę wysiłku, ale w końcu Stan zgodził się ustawić szafę na darmowe granie. Wybieram sobie tylko losową ścieżkę.
I za każdym razem będzie inna piosenka. Trochę tych kawałków tutaj jest, z tego co pamiętam. Dobra, ale nas bardziej interesuje tutaj taki plakat.
Galeria Roma przedstawia Bóle dorastania, wystawa dzieł dzieci i nastolatków. Czyż nie o tym właśnie mówił Cortez? Tam, gdzie dzieciaki przedstawiają swoje sny. To może być to. Ale gdzie jest ta galeria?
Dobra, mamy tutaj plakat, o którym mówił Charlie w sumie, że Cortez na niego patrzył.
Plakat reklamujący wystawę pod tytułem Bóle dorastania w Galerii Roma.
Mhm. I tutaj mamy bilet.
Darmowy bilet studencki. Super. Lubię wszystko, co jest darmowe.
Zabierzmy ten bilet.
Nigdy nie odmówię przyjęcia darmowego biletu.
I na bilecie będziemy mieli adres.
Adres. Galeria znajduje się koło mostu Waterdown. Jeśli dobrze pamiętam, to po drugiej stronie zachodniej Wenecji. Będę musiała pojechać metrem.
Okej. I mamy wpis w dzienniku. W pamiętniku dokładnie. Proszę, możecie sobie poczytać. Nie będę przedłużał już dłużej. Eee...
Darmowa wejściówka studencka na wystawę Bóle dorastania w Galerii Roma.
No.
Czy do tego miejsca nawiązywał Cortez, mówiąc tam, gdzie dzieciaki przedstawiają swoje sny?
Tak, do tego miejsca nawiązywał. Mogę trochę zaspoilerować, ale tak.
Galeria Roma mieści się w zachodniej Wenecji koło mostu Waterdown.
Dobra, tutaj już nic ciekawego nie dowiemy. Ale zanim pojedziemy tym metrem, to wyjdźmy z baru. Pobiegnijmy jeszcze do domu, bo tam czeka na nas jeszcze jedna rzecz, dość ważna rzecz. No ale to zobaczycie, jak już tam dobiegnę. Musimy wrócić do naszego pokoju. I tam, no zobaczycie, nie będę już mówił. W każdym razie chyba udałoby się nam już dostać do Corteza, ale jeszcze nie chcę. Chcę załatwić już wszystko, co mogę w tej chwili i wszystko, co pamiętam. E, właśnie, żeby już jak, naj, jak najwięcej ukończyć, żeby później nie zapomnieć jakiejś rzeczy, żeby nie mieć czegoś w ekwipunku, żeby nie biegać tam i z powrotem. Bo trochę tych zagadek pamiętam, nie wszystkie, ale trochę pamiętam, więc, więc myślę, że jakoś to pójdzie. O, nie ma Fiony. Została pusta sofa. A my biegniemy do naszego pokoju. To jest pokój Charlie'ego, tam bodajże Emmy, a tu Zaka. I jak tylko, o jest, jak tylko April się obróci, miałem powiedzieć, to wyjrzyjmy przez okno. <clears throat> Okej, możemy użyć tego słupa, by spuścić sznurek. A tutaj na gumową kaczuszkę, z którą przedtem widzieliśmy, możemy użyć chleba. To pytacie po co? Zaraz zobaczycie po co. A, przyleciał ptaszek, ten, który tutaj był u góry. I troszkę sobie podziubie.
Co to za brzęk?
Coś się stało.
Nadal nie wiem, co płynie w kanałach Małej Wenecji, ale jestem pewna, że to nie może być woda.
Ta kaczuszka coś podtrzymywała.
Kratownica jest niemal całkowicie zanurzona w tej... Użyję tego terminu trochę na wyrost. Cieczy.
Dobra, ale my pociągnijmy za łańcuch.
I udało nam się wyciągnąć sznur, który spuściliśmy przed chwilą.
Ubranie powleczone plastikiem.
No niech będzie, że ubranie powleczone plastikiem. Dobra, to chyba tyle. Tak, tyle. M- może teraz wyjdźmy z pokoju i udajmy się z powrotem w stronę kawiarni. Zaraz zobaczycie też po co. Tylko niech tam April pobiegnie. Corteza też już nie ma. Aha, bo Cortez rzeczywiście czeka na nas w miejscu tam, gdzie dzieciaki przedstawiają swoje sny.
Znam tę kaczkę. Bon voyage, kaczuszko!
April znowu mi przerwała się. Tu nasza kaczuszka. Biegnijmy za nią. A w prawo nie możemy nigdzie iść, to biegnijmy tutaj na wprost. Bon voyage, kaczuszko. Okej. Okay. Ale zaraz nie będzie bon voyage, ponieważ... Chyba zrymowałem. Ponieważ April biegnie szybciej. Kaczuszka jest tutaj.
Gumowa kaczka. Wygląda niepokojąco znajomo. Ale jakim cudem dostała się aż tutaj?
I zabierzmy tą kaczuszkę. Mamy gumową kaczuszkę. Dobra, ale zaraz będziemy się nią zajmować dogłębniej. Teraz już możemy iść w stronę metra. Metro jest tutaj. Tędy przez park też byśmy mogli przejść, ale myślę, że tędy będzie szybciej. Bo tutaj trzeba było przejść przez dwa ekrany, tutaj tylko przez jeden. W tej lokacji jeszcze nie byliśmy, to zaraz zobaczycie, co tutaj ciekawego jest, co nowego. Jak to wygląda. Lokacje w grze są według mnie bardzo fajne. Tutaj jakaś dziewczyna, tutaj znak.
Wschodnia Wenecja. W Małej Wenecji są chyba trzy przystanki metra, łącznie z tym.
Tutaj jeszcze znak metra.
System komunikacyjny Newport. Ale to już nie jest jeden system. Każda linia jest własnością innej firmy. Ta linia jest chyba własnością korporacji Bokamba Mercer.
Normalnie więcej linii metra mają tutaj niż w całej Warszawie. W dniu, kiedy to nagrywamy, jest jeszcze jedna w Warszawie. Dobra, i teraz, żeby przejść przez terminal, teraz zobaczycie.
Och! Muszę się przeskanować. Przeskakiwanie przez bramki w tutejszym metrze jest przestępstwem, za które mogę dostać pięć lat, jeśli będę miała szczęście.
Tutaj troszeczkę inne bramki są, bo bramki...
Skaner genetyczny. On mm, skanuje twoje geny, umieszcza w bazie danych twój kod genetyczny i pozwala przechodzić przez odpowiednie bramki.
Okej, nie klikam, tylko dokończę myśl. Bo tutaj bramki skanują, a nie przekładają się. Nie trzeba biletu kupować na papierku, tylko wystarczy, że zeskanuje twoje geny, tak jak to April powiedziała, umieszcza, umieszczone są w bazie i możemy bezpiecznie przez bramkę przejść. Więc my chcemy kupić jaki? Dzienny, tygodniowy, pojedynczy.
Kupię bilet tygodniowy, tak na wszelki wypadek.
Okej.
A już sama April wcisła week, czyli tygodniowy. Otworzyło się oko skaneru.
Mała kamera.
I tutaj witamy w przyszłości. Wystarczy, że tylko kartą płatniczą, czy tam kredytową, przejedziemy przez soczewkę. I skaner nas skanuje.
Z karty pobrano piętnaście dolarów. Możesz teraz swobodnie podróżować liniami metro przez jeden tydzień. I pamiętaj, podrabianie genotypu jest przestępstwem federalnym. Pilnuj czystości swoich genów. Miłego dnia!
Da się podrobić geny? Może w przyszłości się da. Już jest na zielono. Możemy przebiec. Zanim wsiądziemy do metra, pod, podbiegnijmy tutaj. To są jakieś iskry.
Równolegle do torów biegnie kabel wysokiego napięcia. Coś tam utknęło. To wygląda na duży, żelazny klucz.
Tak jest, April. Tutaj mamy klucz.
To wygląda na duży, żelazny klucz.
No już to mówiłaś. Czy uda nam się go zabrać?
Żeby tego dosięgnąć, musiałabym zejść na dół, a przy tym postrzępionym kablu wysokiego napięcia
No właśnie.
mogłabym błyskawicznie zamienić się w skwarkę. Muszę znaleźć inny sposób na zdobycie tego klucza.
Aby zdobyć ten klucz, musimy się trochę pobawić. Najpierw zerknijmy na kaczuszkę, zdejmijmy z niej ten plaster.
To bandaż opatrunkowy. Jak to się tam znalazło? Pamiętam, że mewa wydziobała dziurę w kaczce. Dziwne.
Rzeczywiście dziwne. Zabierzemy plaster. Tutaj mamy teraz kaczkę.
Z kaczki spuszczono powietrze.
Kaczkę bez powietrza i bez plastra. Teraz nadmuchajmy to. Użyjmy kaczki na zacisku. A na tym całym ustrojstwie użyjmy linki. I teraz mamy taką maszynę, która się po pewnym czasie zaciśnie.
Kiedy byłam mała, próbowałam parę razy łowić ryby w jeziorku koło domu, ale nigdy nic nie złapałam. Mam nadzieję, że teraz będę miała więcej szczęścia.
Dobra, teraz kiedy się spuści z kaczki powietrze, zacisk się zaciśnie i może uda nam się złapać klucz. Na szczęście wszystko jest izolowane i nie poraziło April.
Całkiem niezły chwyt.
Ach, te wynalazki. Ale mamy klucz.
Duży, żelazny klucz.
Duży, żelazny klucz. klucz. Już po raz trzeci to, trzeci to słyszeliśmy. Podbiegnijmy do metra, poczekajmy aż przyjedzie. I w końcu ruszamy gdzieś dalej. Wyjedziemy z małej Wenecji. Skakuj do środka. No tylko tędy możemy wejść.
Okej, i tak wygląda metro w Newport. Ta podróż będzie trwała i trwała, dopóki nie zrobimy pewnej akcji. Możemy sobie poglądać starszą panią,
Miłe starsze panie nie są już takie jak kiedyś. Ekran jest naprawdę wszechobecny.
telewizor
Nie ma przed nim ucieczki. Nigdzie.
i w sumie to chyba tyle. Ale żeby gdzieś dojechać, to musimy zerknąć na mapę. Tutaj mamy parę map. I w tej chwili mamy dostępne tylko dwa przystanki. Jest to Wschodna Wenecja, czyli stąd, gdzie wystartowaliśmy, i most Watertown. Tak, Watertown. Tam, gdzie jest właśnie ta wystawa. Okej, szybko dojechaliśmy, już wyszliśmy z metra, więc teraz musimy, tutaj jest, tutaj jest ta galeria. Jak się okazuje, bardzo blisko metra, więc nie musimy błądzić i szukać jej. Kliknij April. Tutaj jakiś perkusista.
Biedny facet naszprycowany amatinem. Podobno pierwszą funkcją motoryczną, jaka ulega degradacji, jest poczucie rytmu.
Mhm. Dobra, w każdym razie chcemy wejść do środka. Tutaj jest wejście. Okej.
Halo, proszę pana. W takim razie chyba zostawię tutaj mój bilet. Tak, tak, chyba tak powinnam zrobić.
W sumie bez biletu by się obeszło. Jest tylu chętnych, że pracownik śpi.
Spokojny dzień, jak sądzę.
Ale my idziemy poszukać Corteza. Czy to tutaj jest Cortez? Czy dobre wskazówki nam udzielił? Tak, tutaj jest Cortez.
Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego Cortez chce się ze mną spotkać. Jak się nad tym zastanowić, właściwie dlaczego ja chcę się z nim zobaczyć.
W sumie racja, ale porozmawiaj z nim, April. Co ciekawego chce nam powiedzieć Cortez?
Zjawiłaś się w ostatniej chwili.
W ostatniej chwili zajęło mi to...
Zobacz, ten obraz, tutaj. Przyjrzyj się.
Dlaczego?
Dlaczego?
Po prostu spójrz na niego.
Dobrze, to zobaczmy ten obraz. Hmm. Na co mamy patrzeć?
Na co mam patrzeć?
Co widzisz?
Chłopak obejmujący dziewczynę, obraz olejny, stratę, sztukę. Chłopaka obejmującego dziewczynę, myślę.
Widzę chłopaka obejmującego dziewczynę.
Więc?
To pewnie kochankowie, a ona go porzuca. Wygląda na przygnębionego.
Tak, tak, ale nie myśl o treści. Co widzisz?
Aha, czyli nie chodzi o treść, czy nie chodzi o obraz olejny, czyli przedstawiając dwie osoby, bo to już jest treść, metaforę straty, sztuka. To będzie sztuka, wszak jak wszystkie inne obrazy i rzeźby są sztuką, czyli to jest sztuka.
Widzę sztukę.
Tak, sztukę. A co dalej? Poza sztuką.
Co poza sztuką? Złudzenie, prawda, technika, prawda?
Prawda?
Prawda. Właśnie. Głębsza prawda. Ten obraz to konkretne dzieło sztuki przedstawia prawdę. Ma duszę.
Jak obraz może mieć duszę?
Ma duszę, ponieważ ma tożsamość, serce. Wspomnienie tego obrazu pozostanie, zapadnie ci w pamięć, stanie się elementem twej podświadomości. Robi to na tobie silne wrażenie i właściwie nie wiesz dlaczego.
To tylko obraz jakiegoś dzieciaka, to nie Picasso ani Monet.
Teraz mówisz o technice. Nie wszystkie obrazy Van Gogha czy Michała Anioła to prawdziwa sztuka, chociaż wszystkie prezentują wspaniałą technikę i rzemiosło. Bazgroły pięciolatka rzadko imponują techniką, ale mogą mieć duszę, mogą być prawdziwym dziełem sztuki.
Więc mówisz, że prawdziwej sztuki nie budują umiejętności artysty. W takim razie czym jest sztuka, skoro każdy może stworzyć coś bardziej prawdziwego niż artysta, który poświęcił całe życie na rozwijanie swych umiejętności?
Sztuka wciąż jest dziełem artysty. Umiejętności, rzemiosło, technika, te elementy mają kluczowe znaczenie dla końcowego sukcesu twórcy, ale same w sobie są tylko narzędziem. Artysta musi przekazać, przenieść do swego dzieła część własnego ja. Musi przekroczyć granice złudzenia i osiągnąć prawdę dzieła sztuki.
A czym jest ta prawda dzieła sztuki?
Kto to wie? Od lat zadaję sobie to pytanie,
Przepraszam, więc nie wiesz? Więc po co to wszystko? Wszystkie te pytania i wykłady o prawdzie i złudzeniu, tak w ogóle to dlaczego poprosiłeś, żebym tu przyszła?
ponieważ
W zasadzie to nawet nie poprosiłeś mnie, żebym tu przyszła. Przez całe popołudnie latałam po Wenecji, próbując rozszyfrować wiadomość. Wydawałam na metro pieniądze, których nie mam za wiele, a wszystko po to, żeby stać i słuchać o... o...
zobaczyłaś coś dzisiaj, budzący się sen i nie potrafisz tego wyjaśnić. Dlatego tutaj jesteś, nieprawdaż?
Skąd on wie o naszych snach?
Skąd u diabła o tym wiesz?
To jasne jak słońce, seniorita Ryan. Żyjesz w ciężkim stresie. Mój pogląd na prawdę i sztukę jest taki, April. Niektóre rzeczy wyglądają na prawdziwe, ale nie są prawdziwe. A niektóre rzeczy wydają się pozornie bez znaczenia, ale tak naprawdę są bezcenne. Tak jak ten obraz Warrena. I twoje sny. W snach są zarówno złudzenia, jak i prawda. Problem polega na tym, żeby je rozdzielić.
Chcesz mi powiedzieć, że moje sny są prawdziwe?
Chcę ci powiedzieć, że coś się święci i że potrzebujesz pomocy, żeby oddzielić prawdę od złudzeń. Mojej pomocy.
No cóż, to by pomogło.
Dobrze.
Miałem nadzieję, że zrozumiesz.
Nie, właściwie nie rozumiem ani słowa. Mówisz o sztuce, prawdzie, snach i złudzeniach, a ja dalej nie rozumiem, co to ma wspólnego ze mną. Dzieją się pewne rzeczy i jestem tutaj, bo sądziłam, że może jesteś wystarczająco szalony, żeby mi uwierzyć, pomóc, nie wiem, uporządkować fragmenty i znaleźć satysfakcjonujące wyjaśnienie. Ale nie, ty mi mówisz, że moje sny mogą być prawdziwe, że potrzebuję twojej pomocy i że coś się święci. W ogóle kto mówi coś się święci? Pierwszy raz słyszę takie sformułowanie.
Está bien. Rozumiem twoje wątpliwości, seniorita. Ale tu i teraz nie mogę cię przekonać. Spotkajmy się jutro.
Co?
Spotkajmy się jutro. Wtedy wyjaśnię ci wszystko.
Nie, znowu nie ma mowy.
Przyjdziesz. Zmusi cię do tego twoja własna ciekawość, ponieważ pociąga cię tajemnica i ponieważ wierzysz mimo swego sceptycyzmu, że znam odpowiedzi na twoje pytania. Prawda?
Nie, nie obchodzi mnie to, po prostu chcę normalnie żyć, bez koszmarów ani cholernych wizji. I bez obcych, którzy mówią mi, że coś się święci. Comprende, amigo?
Mój Boże, już tak późno? Muszę lecieć, seniorita Ryan. Zatem zobaczymy się jutro.
Mówiłam, że...
Do zobaczenia.
Bardzo tajemniczy jest ten Cortez. Ale może w końcu nam wyjaśni, o co chodzi z tymi snami. Coś się święci. A coś, coś się nam święci w pamiętniku. Tutaj możecie sobie przeczytać, zapauzować film i tak dalej. Tak jak nie będę tego cały czas powtarzał. Mamy tu jakiś ciekawy obraz albo coś, co możemy zobaczyć. Jeszcze możemy,
Mała, naga istota z ryjkiem. Hm, bardzo inspirujące.
możemy tu rzeźbę zobaczyć. I tu jeszcze jedna rzeźba.
To kanciasty łabędź.
I w sumie tyle. Tu już na zewnątrz możemy zerknąć.
Nie ma tam kompletnie nic. Nic. Och, to znaczy, jest miasto i nawet cały świat, ale nie ma nic.
Dobra. I to w sumie byłoby tyle. Cortez nam za dużo nie wyjaśnił. Powiedział, że dzisiaj nie może, że może jutro. No to spotkamy się, spotkajmy się z nim jutro, ale póki co wracajmy do Małej Wenecji. No nie ma już tego pana, co tutaj siedział. Starsza pani dalej jeździ. Szuka swojego miejsca w metrze. A my biegnijmy z powrotem do, do baru, bo, bo tam się wszyscy spotykają i ogólnie mieliśmy tam pracować, więc prawdopodobnie już szef na nas czeka. Troszkę minie, zanim tam dobiegnie April. Biegnij, biegnij. Dajesz. Dajesz, dajesz. Okej. Kochankowie dalej siedzą. Kurczę. Nic się nie zmienia póki co.
Dobra. Jesteśmy na miejscu.
Wyszorowana i gotowa do pracy.
Dzisiaj pracujesz na sali. Zacznij zbierać zamówienia.
I co to było?
Muszę znaleźć Corteza i wyjaśnić, o co tu do cholery chodzi. Szalony czy nie, i tak jest jedyną osobą, z którą mogę o tym porozmawiać.
Dobra, jeszcze zobaczmy tylko pamiętnik. Tutaj. Eee, możecie sobie przeczytać i tak dalej, ale tak jak, ale już niestety muszę zakończyć ten odcinek. Coś dziwnego działo się w tamtej cutscence, coś wyleciało z maszyny. I tak jak powiedziała April, tylko Cortez potrafi to wyjaśnić, więc w kolejnym odcinku będziemy chcieli jak najszybciej odnaleźć Corteza, porozmawiać z nim i może miejmy nadzieję, że uda nam się wyjaśnić o to, o co tutaj do diabła chodzi. A na dzisiaj to już niestety wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, udzielajcie jakichś porad. A ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!